Poszedłem do lekarza, lekarz mówi: uhu, panie Rutkowski, 4 dychy skończone, gwarancja też się pan skończyła. Mówię, dobra, co mam robić? Szczerze, to zabrzmi dziwnie, wie pan, ale w pana wieku sugerowałbym obserwować własny stolec. Aha, z tego można wiele wywróżyć na przyszłość. Ja myślę, kurwa, on chce, żebym ja był taką gównianą wróżką, wiecie. Mi to rozjebało umysł. Wyobraziłem sobie, budzę się rano, 5:00, idę do kibla, szybka rota, potem kupal, ale wody nie spuszczam, tylko zaczynam wróżby. Aha! Co tam przyszłość przyniesie? O kurwa, chyba podróż się szykuje. To raczej zagraniczna, bo tak w kształcie Chorwacji się ułożyło. I jakaś blondyna się za mną ogląda. A nie, to nie włos, to tasiemiec. Nie, nie, rozumiecie. Ja pewnie w Andrzejki musiałbym srać przez klucz. A w Mikołajki do buta. Co dostałeś od Mikołaja? Gówno!